Witam wszystkich, tu Blog Odkrywcy. Dzisiaj taki króciutki temat związany z dawną kopalnią Brandenburg, kopalnią Wawel. Na pierwszym planie kompleks szybu Franciszek, który właśnie należał do tej, no, chyba najstarszej kopalni w Rudzie Śląskiej. Ale nie o samym szybie Franciszek, nie o samej kopalni jako tako będę mówić, a o takiej ciekawostce związanej z szybem wartowniczym. Jego nie widać z żadnej drogi, jego widać tylko ze strony torowiska kolei normalno-torowej. Na pewno był związany z tą kopalnią, przynajmniej jego lokalizacja na to wskazuje, bo to już jest wszystko rejon kopalni. Zresztą kompleks szybu Franciszek przebija się za drzew, to jest rzut kamieniem stąd. I teraz tak, większość ludzi może nie zwraca uwagi na takie rzeczy. Ja zwracam dlatego, że często to są jedyne pozostałości po dawnych kompleksach górniczych, po szybach, po kopalniach. Tu akurat przy Franciszku jest sporo, sporo budynków, ale nie zawsze tak jest. I to są często właśnie jedyne pozostałości, jak przy kopalni Miechowice chociażby, gdzie tamte schrony wartownicze istnieją do dnia dzisiejszego, choć w dużo gorszym stanie niż ten. Ten jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. W zasadzie nie ma pęknięć. Jakieś tu lekkie uszczerbienie. No, troszkę zmniejszymy. Jeszcze raz. No i często takie obiekty można cały czas napotkać. Często na terenach bardzo niegościnnych, zarośniętych już, zapomnianych przez wszystko. Tu jest trochę inaczej, bo jest właśnie przy czynnej linii kolejowej, więc ten teren też jest karczowany. A tym samym ten schron wartowniczy jest tutaj odkryty. Jak tu mamy jeszcze jakiś niewielki murek oporowy. No więc mamy taką ciekawostkę związaną właśnie z dawną kopalnią Wawel, z kompleksem szybu Franciszek. Tak więc z Rudy Śląskiej, spod szybu wartowniczego. Wszystko z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.